Dzień dobry! Witamy się z Wami z nad brzegu jeziora Bled, czyli turystycznego symbolu Słowenii i miejsca, do którego trafia większość osób rozpoczynająca swoją przygodę z tym jakże pięknym krajem. Dzisiaj w ramach porannego rozruchu wybieramy się na trzy punkty widokowe: Malą i Wielką Osojnicę oraz Ojstricę. To są takie trzy punkty położone dosyć blisko siebie, z których można podziwiać położony w dole Bled i otaczające go góry. Oczywiście nie są to jedyne punkty widokowe, jakie znajdziecie w tej okolicy. Pozostałe są opisane na blogu i czekają na Was w sekcji komentarzy, gdzie znajdziecie link do artykułu. A my póki co zabieramy Was na wspólną wędrówkę. Jesteśmy już przy oficjalnym wejściu na szlak, na punkty widokowe, o których wspominałam przed chwilą. My najpierw ruszamy na Malą Osojnicę, z niej przejdziemy na Veliką Osojnicę, a potem zejdziemy przez Ojstricę. Po drodze jest jeszcze kilka mniejszych takich punktów widokowych, które nie mają nazwy nawet chyba na mapach czy, ale to nieważne. Wszystkie je postaramy się Wam pokazać, a potem zrobimy ranking, które z tych miejsc było najlepsze. Let's go! Pierwszy punkt widokowy zdobyty, czyli Mala Osojnica. E, trzeba przyznać, że szlak, jaki jest tu poprowadzony, jest dosyć stromy, ale w sumie pokonuje się go całkiem przyjemnie i całkiem sprawnie. Nam chyba podejście tutaj zajęło jakieś piętnaście, może osiemnaście minut, e, więc całkiem e, szybko. Widok, jak widać, całkiem zacny, ale my zaraz idziemy wyżej sprawdzić Veliką Osojnicę.
No i wdrapaliśmy się na punkt widokowy, który znajduje się ciut poniżej Wielkiej Osojnicy. I z racji tego, że jesteśmy już troszkę wyżej i dalej od jeziora, to ten widok jest może trochę węższy niż z Malej Osojnicy, ale dalej bardzo ładny, więc i tu warto się wdrapać. A przy okazji, jak tu już jesteśmy, to przypominam, że możecie cały czas kupić moją autorską książkę o Słowenii, w której również przeczytacie troszkę o Bledzie, ale nie tylko, bo książka opisuje też masę innych, troszkę mniej znanych niż Bled miejsc i pokazuje naszą perspektywę patrzenia na ten kraj, ale nie tylko, ponieważ w książce znalazły się również opowieści osób, które przeprowadziły się do Słowenii z różnych części świata i pokazują swoją perspektywę na ten piękny, choć czasami wymagający do mieszkania kraj. Także zachęcamy, możecie ją kupić również u nas w bałkańskim sklepie, jak i w różnych księgarniach w całej Polsce, tak tych stacjonarnych, jak i internetowych. Koniec autopromocji. Jak widać, Ojstrica cieszy się największą popularnością i dociera tu najwięcej turystów. Na widokowy, krótki spacer poleca się też drewniana kładka przy zachodnim brzegu jeziora.
Jak widać, jesteśmy z powrotem nad brzegiem jeziora Bled i teraz przed Wami obiecany ranking punktów, które odwiedziliśmy. Więc na pewno numerem jeden będzie Ojstrica, która oferuje chyba najładniejszy widok, w szczególności teraz na wiosnę, kiedy kwitną drzewa. Numer dwa to będzie Mala Osojnica, a numer trzy to Velika Osojnica. Ta ostatnia ma taki najbardziej wąski kadr, no bo jednak jest się dalej od jeziora. Oczywiście, tak jak też wspominałam na początku filmu, to nie jest nasza pierwsza wizyta nad jeziorem Bled, a zasadniczo trzecia albo czwarta, trzecia chyba. I odwiedziliśmy też inne punkty widokowe, które znajdziecie na blogu, ale też pokażemy Wam parę przebitek z miejsc, które odwiedziliśmy w poprzednich latach, żebyście mieli porównanie i zobaczyli, jak to wygląda z różnych części jeziora i z różnych perspektyw. Tu niekwestionowanym numerem jeden jest Blejski Grad. Choć wymaga wykupienia biletu i zwykle jest mocno zatłoczony, to oferowane przez niego widoki są warte poświęcenia czasu i tych kilku euro. Blejski Otok sam w sobie nie oferuje może najbardziej spektakularnej panoramy, ale w jego przypadku atrakcją samą w sobie jest rejs tradycyjną łodzią oraz spacer po jego terenie. Straza to wzgórze po przeciwnej stronie jeziora niż zamek. Stanowi przyjemny cel spaceru, bo jeśli chodzi o widoki, to są one jednak mocno przesłonięte przez rosnące tu drzewa. Na deser, w przenośni i dosłownie, mamy jeszcze dla Was Cafe Belvedere. Jesteśmy właśnie w Cafe Belvedere. Jest to kawiarnia, która mm, znajduje się tuż obok willi Bled, willi, w której chętnie wypoczywał Tito. Była to podobnoż jego ulubiona willa tutaj na terenie Słowenii. Kilka lat temu mieliśmy okazję zajrzeć do jej wnętrza dzięki uprzejmości pewnego lokalnego przewodnika, ponieważ normalnie nie da się tam wejść ze względu na to, że jest to po prostu hotel normalnie działający. Jeżeli będziecie gośćmi hotelowymi, wtedy oczywiście będziecie mogli eksplorować tamtejsze wnętrza, ale Cafe Belvedere jest ogólnie dostępna. No i jest tutaj taka piękna jugosłowiańska mozaika, no i oczywiście całkiem przyjemny widok na jezioro i Blejski Otok. A tutaj jeszcze mamy tradycyjne e, ciastko z Bledu, trochę przypominające naszą Karpatkę, bardzo kremowe, bardzo słodkie i bardzo smaczne. Ja do tego jeszcze mam zimną kawę. Takie ciasteczko kosztuje dziesięć euro, kawa cztery pięćdziesiąt. I wszystko jest bardzo dobre. <laughs> Z widokiem rozciągającym się z punktu widokowego obok Cafe Belvedere kończymy naszą przygodę z jeziorem Bled. Mamy nadzieję, że ta wspólna wycieczka po punktach widokowych Wam się podobała. Jeśli tak, to pamiętajcie o tym, żeby nas zasubskrybować, zostawić łapkę w górę i komentarz. No i oczywiście widzimy się w kolejnych filmach.